Witajcie moi drodzy, nie widać mnie, a słychać, a to dlatego, że wychodzę sobie z magazynku. Szanowni Państwo, dzisiejszy odcinek jest odcinkiem, który jest nieco inny. A to dlaczego? Dlatego właśnie, że chciałbym Wam pokazać plusy i minusy aplikacji powłok ceramicznych na lakier nieprzygotowany. Chciałbym też omówić, co jest za, a co jest przeciw. Ten temat przewija się wielokrotnie. Bardzo często się pytacie, czy można, co jest złego, a co jest dobrego właśnie w takich zabiegach. Widziałem też kilka materiałów, akurat Peter z Workstuffa też całkiem niedawno nagrywał właśnie materiał, w którym pokazuje za i przeciw, dlaczego aplikujemy na przygotowany lakier i tak dalej. Z tego miejsca Cię, Peter, bardzo serdecznie pozdrawiam. Ten materiał będzie nieco inny, będzie to moja perspektywa i moje zdanie właśnie. Będę chciał tutaj bardziej na korzyść amatorów i tych, którzy nie chcą polerować lakieru, będę chciał tutaj też troszeczkę to uzasadnić. Element mamy już zrobiony, ponieważ był zrobiony wcześniej, a teraz przechodzimy sobie do części praktycznej, gdzie ja oczywiście aplikuję to i pokażę Wam ten efekt, jaki tutaj zastaniemy po aplikacji powłoki ceramicznej. Cleantl Admire, bardzo łatwa powłoka, ale jakby jej szerokie zastosowanie jest przeznaczone na osobną recenzję. Tutaj skupimy się tylko na tym elemencie. No a ja teraz zapraszam Was do praktycznej części tego odcinka.
Moi drodzy, aplikacja powłok ceramicznych zawsze wiąże się z tym takim solidnym przygotowaniem. Bardzo często pytacie się, czy są jakieś przeciw, jeżeli chodzi o aplikację na elementy kompletnie nieprzygotowane. No tak kompletnie to nie, ale bez polerki, bo to tutaj głównie o to chodzi. Nie każdy ma możliwość, nie każdy ma sprzęt, a większość z nas chciałaby mieć ten efekt wizualny, jaki jest po powłokach ceramicznych, żeby te auta się ładnie świeciły, błyszczały, żeby były kropelki i tak dalej. Co przemawia za tym, żeby przygotowywać ten lakier? Oczywiście, jeżeli ktoś jest wzrokowcem, zna się na rzeczy, będzie widział hologramy, rysy i tak dalej, że ten lakier jest nieprzygotowany, a coś na niego siadło, no to tutaj zdecydowanie nie. Jeżeli chodzi o użytkowników takich bardzo, bardzo amatorskich, którzy, no, tak jak wspomniałem, nie mają możliwości, mogą zarzucić sobie powłokę ceramiczną na nieprzygotowany lakier. Warunkiem jest solidne umycie i odtłuszczenie, chociażby już nie mówię tutaj o dekontaminacji, czyli tym usuwaniu wszystkich elementów, które są ponad lakier, smoła, lotna rdza i tak dalej. Nie będę w to wnikał, teraz nie czas na to, ale takie bazowe mycie i odtłuszczenie jakimś prepem, czy chociażby I P ą, odczekanie i aplikowanie tej powłoki ceramicznej, co nam daje?
Połysk, hydrofobowość, śliskość, mniejsze przywieranie brudu, w tym również owadów na częściach frontalnych samochodu, co w efekcie pozwoli nam na łatwiejsze domywanie. I to jest ok, jeżeli ktoś chce mieć łatwiejsze mycie, no to tutaj powłoka ceramiczna nawet bez tej korekty zrobi mu robotę. To jest efektem ubocznym tutaj, jeżeli chodzi o nieprzygotowany lakier. Na pewno to, że ta powierzchnia nie jest w stu procentach wyjałowiona, nie pozbyliśmy się tego zoksydowanego lakieru, czyli tego takiego luźniejszego, i powłoka nie będzie przywierała w stu procentach, więc możemy się liczyć z tym, że jej trwałość na lakierze będzie zdecydowanie mniejsza. No i tutaj to jest właśnie ten minus. To jest to, co przemawia na nie. Ja tutaj akurat uważam, że po korekcie obowiązkowo powinno się zabezpieczać swoją pracę. Nie tylko lakier, ale swoją wykonaną ciężką pracę powinno się zabezpieczyć właśnie czy to ceramiką, czy to P P F-ką, po to, żeby utrwalić ten efekt. I to jest właśnie klucz. A jeżeli chodzi o te lakiery nieprzygotowane, to tak jak mówię, można sobie to położyć. Nie ma żadnego problemu. Ja wiem, że to jest krytyka, że nie powinno się tak robić, ale to jest tylko krytyka ludzi z branży. Nikt z amatorów nie powie Wam, nie rób tak, bo tak nie wolno. Gdzie to jest napisane? Gacie możesz ubrać na spodnie, też się nic nie stanie, też spełnią swoją rolę. Ale ja tutaj chciałem właśnie ten materiał nagrać w troszeczkę inny sposób i wyrazić swoje takie zdanie, które jest pomiędzy tym wszystkim. Że jednak jeżeli mam auto w miarę zadbane, ma tam oczywiście jakieś takie użytkowe zarysowania i chciałbym, żeby po prostu ładniej się świeciło, położyłbym sobie ceramikę. Naprawdę nie zastanawiałbym się, po prostu tak sam dla siebie, bo chcę mieć efekt tej szklistości, tego przyciemnienia, a korekta, nie zawsze mamy na to czas, nie zawsze mamy możliwości. Także tutaj, Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o ten element, ja Wam pokazałem, jak to wygląda. Wiadomo, utrwalicie sobie też ten bałagan, który jest na lakierze, ponieważ no, będzie widoczny tam, to nie zniknie. To nie jest tak jak folia P P F, że ona tam Wam nieco zamaskuje. W przypadku powłok ceramicznych to maskowanie nie zawsze jest, a jeżeli się znajdzie, to tutaj jest bardzo, bardzo delikatne. Element wygląda lepiej. Oczywiście sąsiad takiego mieć nie będzie. Będzie to tutaj w słoneczku bardzo dobrze wyglądało, ale też będzie widoczny jakiś tam hologram czy jakiś bałagan, więc z tym się trzeba liczyć. A tutaj Clean Admire, jeżeli chodzi o prostotę aplikacji, tutaj każdy sobie z tym poradzi. Akurat to jest produkt, który wymaga osobnej recenzji, osobnego materiału, ponieważ jest dość wszechstronnym elementem, a nie miałem teraz opcji pokazać wszystkich jego możliwości, a że był pod ręką, to wleciał właśnie na maskę po to, żeby Wam pokazać, że da się to zrobić. I tyle ode mnie. Ale teraz jeszcze tak mocno podsumowując, co na nie, a co na tak. Wizualnie bałagan. Przygotujecie lakier, powłoka podkręci ten efekt wizualny. Nie przygotujecie lakieru, utrwalicie bałagan, który macie na lakierze, ale tutaj wspólny element dla tego wszystkiego jest właśnie taki jak szklistość, przyciemnienie, śliskość, hydrofobowość i łatwiejsze mycie. Oczywiście pewnie znawca jakiś się znajdzie, który powie, że jest troszeczkę więcej. Oczywiście zapraszam do komentowania i udzielania tam odpowiedzi. Też dajcie mi znać, jakie Wy macie zdanie, ponieważ ja tutaj nie widzę, żeby się świat miał zawalić. Nie jest to robione przeciwko studiom czy przeciwko detailerom, jest to bardziej pokazanie dla tych osób, które nie mają hajsu, nie mają możliwości, a chciałyby spróbować chociażby samej aplikacji powłoki ceramicznej, żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda później na lakierze i jak będzie sprawował się samochód w trakcie użytkowania. Ja Wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.